Bęben, witam, witam widzowie tego typu. Łapki w górę. Zróbcie pierdolony hałas. Widzowie, jak żyjecie? Bo u mnie dobrze. Idę do przodu, nie do tyłu, jak się mówi. Widzowie. Łobaben tego typu. Mm, zajebista pogoda. Widzowie tego typu. Yy, widzowie, pytacie się nie raz, nie dwa, <clears throat> bo zwróciłem uwagę tego, skąd się wzięło <clears throat> słowo łobaben. Mm, no właśnie. Cofnijcie się kilka miesięcy wstecz. Pamiętacie, jak robiłem streama? Jak mi yy, zerwało mi się krzesło? Na pewno pamiętacie. Gdzieś tam w planecie tam sobie chodzi. I to słowo łobabel. <clears throat> Tak yy, spontanicznie to słowo wyszło z tego. Widzowie. I tak zostało. Tylko zwróciłem uwagę, widzowie, że różni youtuberzy biorą bez zezwolenia moje słowo łobabel, bo to ja wymyśliłem, nie kto inny, tylko ja. Ktoś to wykorzystuje. No właśnie. To jest najgorsze. Widzowie. Ktoś to wykorzystuje moje słowo łobabel. Najpierw było wykorzystywanie mm, słowa bęc, teraz łobaben. No właśnie. I się zastanawiam w jednej kwestii, czy takie słowo może ktoś wykorzystywać na, do swojego filmu. Nie mówię o Wowunie, bo Wowunia to my tyle lat się znamy, że nie ma problemu. Ale inni youtuberzy, którzy mm, szukają fejmu, podbijają się pod, pod mój fame. Od tego zacznę, widzowie. Nie lubię coś takiego, że ktoś się podbija pod mój fame. Nie lubię jak cholera, widzowie. A niektórzy youtuberzy chcą się zabłysnąć I próbuję pod kogoś fame podbijać się. Ja nie musiałem żadnego podbicia się pod kogoś do... Sorry. <clears throat> Przez kogoś fame. Fame się sam wytworzył w roku dwa tysiące dwunastym roku. O właśnie, widzowie. Dzięki temu wszystko zaczęło iść do przodu, jak się mówi. Po prostu. Jak wiecie o tym, że ja wytworzyłem fame w roku dwa tysiące dwunastym roku, czyli wiadomo, plucie w kamerę, do dziś pamiętam. A właśnie, muszę wrzucić filmik o tym, jak to było kilka lat temu. To były moje początki. Byłem młody i głupi, jak się mówi, widzowie. No ale dzięki temu się tak wytworzyło, widzowie. I po prostu wy, widzowie, też zrobiliście mi fame. Nie mówię o innych ludzi, którzy tam hejtują, nie hejtują, mają w dupie. Bo jak ich też mam w dupie. Nie przejmuję się, mam to wyjebane. Proste jak drut, widzowie. Tylko chodzi o to, że e, wkurza mnie, widzowie, takie jebane plotki o mnie. No bo, bo taki jest taki, taki sraki. Hmm. Trochę bym musiał skomentować, widzowie, bo naprawdę ci, co mnie znają tyle lat, to wiedzą, że nie jestem taki, jak ludzie mnie opisują. Właśnie, widzowie. Wy znacie tylko taką część. A gdzie reszta? A reszta właśnie to, że przez plotki. I wy, widzowie, wierzycie w, plot, w plotki, a później się okazuje, że to jest gówno prawda. Po prostu podkręcają wam atmosferę, a później macie, jak to się mówi, ból dupy. Że to nieprawda. Widzowie. Ja powiedziałem tyle razy. Pomiędzy internetem a rzeczywistością są inne bajki.
Inny świat. Inny świat w ogóle. No wiadomo, widzowie, że nieraz trzeba pod, podkręcić atmosferę. To wszystko, widzowie. Bo wiadomo. Ale coś wam powiem jedno, widzowie. Jakbym ja nie podkręcał atmosferę, to byście nigdy w życiu nie poznali mnie, że to jest ja, taki Bonzo. Jak robię jakieś filmiki, widzowie, to wszystko ustalam, co mam nagrać, jaką kwestię, jak tu podkręcić. I dzięki temu wy podbijacie się. Jak to wam powiedzieć? Hmm. Właśnie. Hmm. Ja tu powiedzieć, łobabel. Hmm. No jest ciężko wytłumaczyć. Proste jak drut. Po prostu chwycicie się za te plotki. Wiedząc o tym, że dużo ludzi mnie zna w rzeczywistości, jestem inny niż na YouTubie. A dlatego, że po prostu też podkręcam atmosferę. A właśnie, widzowie. Szare komórki trzeba załączać. Nie robię filmików tak o nadpierdol, jak się mówi, tylko przemyślam sobie fakty, co mam tutaj zrobić, żeby fame się utrzymało. Czyli trzeba robić tak, żeby było zajebiście, widzowie. No i zobaczcie. Dzięki temu, że się wydurniam na YouTubie, jak się mówi, dzięki temu fame jest dojebany. Ja wiem, byłem młody i głupi, tym jestem starszy, tym jestem poważniejszy już. Już nie robię cyrków tak jak kiedyś było, tylko staram się podkręcać atmosferę. Żebyście ci, co wiedzą i widzą, i dużo youtuberów widzi, że to jest e, podkręcanie, e, co wam powiedzieć, podkręcanie atmosfery. Zobaczcie. Dani Magical znikł nagle, a ja jestem cały czas na YouTubie, znanym taki Bonzo.
No właśnie. A Dani Magika z siebie zrobi pajaca. No sorry, Dani Magika, że tak o tobie mówię, ale widziałem twoje streamy tego, naprawdę to była poezja. Ja to widziałem, to aż odechciewało mi się to oglądać, traciłeś yy, swoich znajomych, innych rzeczy, no ale było i minęło. A ja utrzymuję kontakty z ziomkami swoimi. Wuwunio, Bones, Gigs, pozdrawiam was tego typu. Tyle lat się znamy. No właśnie, widzowie. To jest właśnie to, co mówiłem tyle razy, widzowie. Troszkę myślenia pozytywnego. Ja też y, potrafię podkręcać atmosferę i podkręcam atmosferę, tylko innym sposobem już. No ale właśnie, jakim sposobem wam nie powiem, bo to jest moja słodka tajemnica tego typu. Subujcie, łapki w górę, trzymajcie się tego typu, bęc!